Cześć, z tej strony Crunch, a to jest Rzut Okiem. Tak, i to jest pierwsza gra, na którą rzucimy oko. Don't Starve. Ostatnio dość popularna gra, w której chodzi, w której chodzi o nic. Dobra, zaczynamy. A więc play, new game i wybieramy sobie tutaj chyba postać, tak mi się wydaje. Wiem, że można wybrać tylko tego pierwszego wariata. Gentleman Scientist, więc wybieramy go i play, i zaczynamy. W grze chodzi o tyle, że możemy zbierać mm, jakieś różne y, krzaczki, gałązki, nie wiadomo co. Y, ready to play, tak, ready. Wskrzesza nas jakiś Dracula. My jesteśmy jakimś drugim Drakulą y, w, w ogóle w buszowatych włosach. I po prostu śmigamy sobie takim ludkiem tutaj. Możemy walkować, o, walk, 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 chodzi, nie? Dobra, no i możemy sobie chodzić takim ludkiem, właśnie chodzimy. I możemy zbierać różne rzeczy. Czyli na przykład tutaj mamy trawę, więc pozbieramy tą trawę, ale na początek zobaczymy, co tam nam będzie potrzebne. Zobaczmy sobie w ogóle, co można stworzyć. Tools. W Tools możemy stworzyć y, axe, czyli topór, y, czyli siekierę, o. Do ścinania drzew i w ogóle. Pickaxe, czyli kilof, możemy nim y, rozwalać głazy i takie różne. Y, Shovel to jest łopata, hammer młot i razor to jest, nie wiem co to jest razor, ale coś tam będzie. Dobra. Y, teraz tutaj light, czyli możemy stworzyć ognisko. Tutaj też jakiś punkt z, z tym, z yy, świecący. I torch to pochodnia, wiadomo. Dobra. Survival. Yy, tutaj mamy tak backpack, czyli plecak, pułapka, yy, bugnet, nie wiem, yy, coś tam na robaki. Jakaś pułapka na robaki, czy coś tam. Tu widać, taki właśnie jest yy, pokazany. Taki, taki, taki łapacz. A tutaj fishing rod to wędka, wiadomo. Bird trap, pułapka na y, te, no, ptaki, na ptaszynę. Straw roll to jest coś chyba na króliki. Food. Food mamy na przykład farm plot. Coś takiego. To jak widać jest y, kubka, <laughs> że tak powiem. No i co tu jeszcze mamy? Speedy Farm. To są farmy ogólnie, co nie? I żarcie. Science Machine. To będzie nam potrzebne, żeby y, tworzyć nowe technologie i nowe w ogóle mm, uczyć się tego o tych żarówek, co nie? Żeby ten człowiek był mądrzejszy. Dobra. No i zaczynamy. Na początek co zrobimy? Na początek zrobimy może ognisko, bo jak będzie noc, to będzie nam bardzo potrzebne, żeby nas nie zeżarł po, potwór już pierwszej nocy. Tak więc y, campfire. Potrzebne nam trzy takie sianka i cut grass, tak? Czyli trawa i dwa drzewa. A żeby drzewo mieć, to musimy mieć siekierkę, czyli jeden patyk i jeden y, krzemień. Dobra, weźmiemy tutaj jeden krzemień, czyli flint.
Mamy flinta. Teraz szukajmy patyka. Patyki znajdziemy tutaj w takich o drzewkach. I mamy patyka i mamy ten. Dobra, no i to teraz zrobimy sobie eksa, boil it. I mamy siekierkę taką oto. Tak więc teraz potrzebujemy dwóch drzew i ściętej trawy. I trzech. Trzy trawki i dwa drzewka. Ciach prach, ciach prach. I jeszcze jedno. I ciach prach. Dobra, mamy. A więc teraz jeszcze dwa drzewka. Drzewka się bardzo fajnie ścina. Fajna jest w ogóle animacja. Musimy przytrzymać na drzewie i ją wtedy czopuję. Czopuję, czopuję i drzewo pada i możemy sobie wziąć, o, elegancko pniaczki. Dobra. Takie o stworzonka można bić, tylko że ciężko jest w ogóle trafić, ale chyba się da jakoś. Wiem, że w nocy jest łatwiej złapać króliki na przykład z nor i w ogóle. Dobra. Możemy już stworzyć ognisko, zostawimy je sobie na noc. Zobaczymy, co tu jeszcze można stworzyć. Hmm. Teraz przydałby nam się na przykład... Yy, yy, <laughs> co by nam się przydało? Plecak by nam się na pewno przydał. Survival. Czyli musimy cztery patyki i ten, no, ściętą trawę. Dobra. No to szukajmy trawki. Jest trawka. I zaraz patyki pozbieramy, o, z takich tych. Cztery patyczki trzeba. Mamy jeden. Mamy drugi. Mhm. Patyczki, patyczki. Dobra, pick sapling. I tu jeszcze mamy pick sapling, czyli pik patyczek. Dobra, no to tworzymy sobie plecak i teraz nasza postać ma taki fajny plecaczek na plecach i możemy z nim, z nim sobie śmigać. Tutaj, jak widać, nam się otworzył taki panel dodatkowy, dodatkowe przedmioty możemy chować. I tutaj, o, możemy sobie zamykać plecak, otwierać plecak. Bajer, nie? Aj, nie chcę wyrzucić plecaka. No, dobra. Bym wyrzucił plecak, by jakiś tam dziad zabrał. Dobra, to teraz potrzebujemy pułapka. Możemy zrobić pułapkę na jakieś kreatury, żeby je łapać. Dwa patyki i sześć ściętych traw. Dobra. Tniemy trawkę. Znaczy, zbieramy ją. Można ją y, ciąć później. Właśnie, zrobimy łopatę. Tak, łopata się przyda na pewno. Y, dwa patyki i dwa krzemienie. Bo łopatą możemy po prostu więcej y, wydobywać tych surowców ogólnie. Mhm. Co potrzebowałem? Y, dwa patyki, tak? I dwa krzemyki. Dwa patyki i dwa krzemyki, tak, tak. Dobra. Tak, mam teraz dwa. Jeszcze flinta poszukam. No, marchewka. Hmm. Wezmę sobie marchewkę, bo możemy być głodni. Jedzonko jest bardzo potrzebne w tej grze, bo tutaj robimy się głodni coraz bardziej. I po prostu zdechniemy z głodu. Yy, umrzemy z głodu. No dobra, mam flinta. Jeszcze jeden flint by się przydał.
Gdzie tu można znaleźć flinta? Flint, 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 przyjacielu. O, jest flint. Jak widać, coraz bardziej ciemno jest i niedługo będziemy musieli rozpalić sobie ognisko. Dobra, ja sobie stworzę tutaj, o, łopatę. Mam łopatę i teraz będę korzystał z łopaty. Możemy sobie, yy, no, yy, zbierać trawę, kopiąc ziemi, albo możemy ją też używać do właśnie takich, o, yy, o, ciemno się robi, a więc ja zrobię szybko ognisko, o, co ja zrobiłem? Uhu! Wybaczcie mi. <laughs> Zapomniałem stworzyć ogniska i zaraz mnie zje coś. Ojoj. Zjem szybko. What was that? Zapomniałem i składników nie poszukałem. I zginęliśmy pierwszego dnia. Nie no, ja to jestem mistrzem jednak. Retry. <laughs> Próbujemy od początku. Przepraszam. <laughs> Dobra, teraz już będę trochę bardziej ostrożny. Dobra. To zbierzemy na początek sobie szybko siekierkę. <laughs> Ja, no mistrzem jestem. Nie wiem, czy ktoś e, <laughs> krócej przetrwał w Don't Starve. Ale normalnie to było mistrzowskie. Dobra, mamy siekierkę, tworzę szybko siekierkę. Teraz co tu jeszcze? Ognisko. E, trzy takie te. Teraz zbiorę tego lepiej na zapas ogólnie. Zbiorę na zapas, bo znowu będzie taki myk, że, że się z tym wszystkim pogubię. Mam siekierkę, podbieram drzewa. Więcej. Chop, chop, chop. I mamy drzewko. Dobra, to też zbiorę szyszkę jakąś czy coś tam. Patyczki się przydadzą. Trawka się przyda. Na razie generalnie przydadzą się ogólnie surowce. Bo zaraz i tak będziemy tworzyć z tego przedmioty. O, pochodnie jeszcze możemy teraz stworzyć. Jakby nam ciemno było, ale pochodnia się zużywa bardzo szybko, więc nie warto, lepiej zrobić ognisko. Ognisko też wiadomo się zużywa, nie? Dobra, o, to długo się drzewo cięło. Ale było właśnie takie dorodne. Dobra, to to teraz może zrobimy znowu ten plecak nieszczęsny. Tu jakaś tabliczka. No to kupę trzeba mieć. <laughs> Dobra. Jeszcze dwa patyczki by się przydały. Jeszcze trochę tej trawy na zapas wezmę. I idę szukać patyczków. O, trap, pułapkę możemy zrobić.
No, jak właśnie nie możemy coś tam wziąć lub czegoś się nauczyć, to on taki dziwny głos wydaje i coś tam próbuje powiedzieć, lecz chyba nie, nie potrafi mówić. Może kiedyś się tam nauczy? To jest w końcu taki uczeń, nie? Dobra. E, teraz ogniska nie zrobimy, teraz muszę szybko znaleźć. Dobra, mam trawkę. Uff. Dobra, pierwszą noc chyba przetrwamy teraz. Mam taką nadzieję. Chyba że znowu coś odwalę. Mm, mm, mm. Łopata by się przydała. To tak, do łopaty muszę zebrać jeszcze dwa patyki i dwa flinty. Jeden patyk. Jeszcze zbiorę jedną trawę może. Jeszcze jeden patyk. I teraz szukać kamyczków. A, bo flintów tutaj jeszcze trzeba, tak? Nie. Nie wiem, dlaczego wtedy nie mogłem. Coś tam stworzyłem, już nie pamiętam. Marchewka się przyda. Dobra, jeszcze jedna marchewka. Chyba jesteśmy nawet w tym samym miejscu, co zginęliśmy. Z tego, co się orientuję. A, tu jeszcze mamy mapę. Tabem sobie możemy włączać. Nie wiem, jak duży jest świat, ale chyba jest duży. Bo nie byłem po całym świecie, nie łaziłem. Dopiero szczerze zaczynam w to grać. Pooglądałem trochę filmów. Poczytałem trochę na temat tej gry. Yy, I trochę konsultacji też z Prestigo, którego serdecznie pozdrawiam. I oczywiście kanał buzuteam, na którym też yy, uczestniczę i nagrywam. I, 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 i liczę na subskrybowanie, te, subskrybowanie tego kanału, jak i buzuteam. No i na Chudym sto dwa też znajdziecie moje filmy z Machinimą Gothica. Dobra, no to jeszcze tutaj co my mieliśmy zrobić? Łopatę, tak? Ale zobaczmy, czy nam starczy. Tak, starczy nam. Zrobię łopatę. Tak, i starczy nam teraz na ognisko i mamy jeszcze łopatę do tego. Elegancko, nie? Hmm, co ja wtedy próbowałem zrobić, że mi nie starczyło na ognisko? Bo ja już coś zapominam. A, trapa pewnie próbowałem zrobić. O, teraz będziemy mieli takie większe wydobycie, jak widać. O, dik, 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 trawka. Dik, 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 trawka. O, widać? Widać. <clears throat> Bo teraz mamy jeszcze takie, o, podcięte czy coś tam, nie wiem, jak to się tam zwie. Ale mamy więcej, jak widać, tych surowców z jednego, z jednej rzeczy. <coughs> Oczywiście łopata się też zużywa. Tak samo jak i topór. Zobaczcie, że tak mówię trochę dzisiaj cienko. Ale no, niestety jestem chory. Być może mam gorączkę, nie mam pojęcia, co mi się teraz jest. Ale nagram, bo obiecałem, że nagram. Zatem muszę być trochę aktywny. Tam na... <coughs> Przepraszam. Raz na dzień mogę sobie pozwolić na półgodzinne gadanie, prawda?
No. Dobra, mamy trochę materiałów, przydadzą się na pewno na potem. I co my teraz możemy stworzyć? Na razie nic nie będę tworzył, trzeba przetrwać tą pierwszą noc. Dobra, robi się ciemno, stworzymy już ognisko. O, elegancko. Dobra, mamy ognisko, to możemy sobie teraz spokojnie, śmiało budować. Mamy przecież już. Ciekawe, czy można drugi... Nie, nie można drugiego plecaczka. Dobra. <laughs> Teraz by się przydało zrobić ten, to, kilof. Kilof, kilof. Kilof kompany. Ja na razie tutaj przeczekam. Przeczekamy chwilkę, albo jeszcze się rozejrzę. Może znajdę gdzieś flinta szybko. Jak coś, to będę uciekał zaraz. Zjem sobie marchewkę. Dobra. Bo nie można... Właśnie, ciekawostka co do jedzenia. Yy, jedzenie się psuje po jakimś czasie i po prostu usuwa nam się yy, z ekwipunku. Lub nie wiem, coś tam się z nim dzieje, ale chyba się usuwa. I właśnie nie możemy jego, mm, jego jak najwięcej i najdłużej przytrzymać, bo nie ma po prostu sensu, prawda? Dobra, teraz jest noc, więc musimy stać przy ognisku, żeby nas nic nie zaatakowało, jak wtedy. No i jeszcze właśnie mm, taka ciekawostka. Mięso potwora, jak utłuczemy potwora, to wtedy możemy takiego potwora zjeść i trzymać do woli, yy, bo jego mięso się po prostu nie psuje. Tak więc możemy mieć ciągle przy sobie na czarną godzinę takie, taki zapas mięska, ale w międzyczasie lepiej też mieć swoje jakieś żarcie, żeby sobie wcinać, prawda? No dobra, no to tyle o jedzonku. Zaraz tu będziemy, mm, będziemy, będziemy, będziemy robić Science Machine'a. Tylko musimy najpierw zrobić yy, pickaxe. Oho, ale ciemno. Oho, a tutaj się kończy już ognisko. Może można coś dołożyć? O, można, można. E, no eleganckie. Nie wiedziałem, że można dokładać patyków. Ale jak widać można. W tej grze wiele można. Przeczekamy szybko tą noc. Przeczekamy, przeczekamy. I zaraz wracamy do rozgrywki. Oj, muszę jeszcze dołożyć, bo tutaj zaraz ciemno będzie. O, od razu lepiej. Ileż to noc będzie trwać? Tutaj jest jakiś zegar. Ale nie wiem, jak to po pokazuje dokładnie. Może zrobimy pochodnie? O, dobra, jest, mamy nowy dzień. Może z pochodnią będziemy następnej nocy ruszać. To była pierwsza noc, więc trzeba było jakoś przetrwać. Dobra, zbiorę sobie z powrotem trochę rzecza. I teraz y, pracujemy nad kilofem. Musimy jeszcze jeden patyk zebrać.
Szukamy patyka, mamy patyczek. Tak. I teraz potrzebny nam jeszcze... Nie, to nie taki patyczek. O, taki patyczek, o. Mamy patyczek, teraz potrzebne nam jeszcze znowu dwa krzemienie. Gdzie tu są krzymyczki? Krzymyczki, krzymyczki. Szukajmy krzymyczków. O, tu króliki. Patrzcie, jak szybko nam zwiewają one. I will destroy you. O, uciekł. Ale w nocy możemy tam do ich nor... A, zaglądać. O nie, to teraz chyba. Łopatą. Tak. Aha, o to chodzi. Przydaje się ta łopata. Możemy po prostu niszczyć im te gniazda. Znaczy gniazda, no. Nory, o. I się ganiać za nimi. <laughs> Fajne. Podoba mi się. Is too fast. No chyba faktycznie jest za szybki. Zostawmy tego biednego zajączka. Czy tam króliczka, jak to woli. Chodź tu. Ale w nocy będzie je chyba łatwiej łapać. One wtedy będą spać i od razu będziemy łapać. O, jest głaz. Dobra, no to teraz szukajmy krzemieni, żeby ten głaz rozwalić potem i zrobimy tego, tą maszynę, dzięki której będziemy mogli te żarówki zdobywać. Mhm. Gdzie tu można znaleźć ogólnie krzemienie jeszcze? O, jest jeden krzemień. Jak widać, są trochę rzadkie. Trzeba oszczędzać na początek. Pewnie na całej mapie jest tego sporo. Jak widać, już kawałek mapy nawet odkryłem. Dobra, stwórzmy kilof. Mamy kilof. Teraz skorzystajmy z kilofu i zniszczmy. Zniszczmy ten kamień. Dobra, mamy. I mamy teraz głazy, złoto i krzemień kolejny. I jeszcze potrzeba nam... Yy, dobra, jeszcze jedną skałę musimy zniszczyć. Niszczymy skałę. I zbieramy wszystko. I mamy wystarczająco dużo materiałów do stworzenia Science Machine, czyli maszyny nauki. Stworzymy ją gdzieś tutaj przy drodze może, żeby było <coughs> łatwo zapamiętać. I jak widać, pojawiło nam się bardzo dużo teraz zakładek. Yy, jakichś różnych takich dres, nie wiem co to jest dres. Ubrania. Tak, ubrania to są. Możemy ubierać naszego bohatera. Tutaj magic, magia, refine, jakieś papirus, takie różne rzeczy możemy tworzyć. Tylko oczywiście musimy mieć te żarówki i się uczyć ich. Fight, tutaj do walki bardzo przydatne. I zbroja będzie bardzo przydatna. Mm, mm, dobra. I jeszcze dobra. Teraz farmę by się przydało zrobić z żarciem. Tylko to będzie nie lada problem. Hmm. Fire pit.
To jest y, niby bardziej efektywne niż ognisko. No dobra, no to spróbujemy to zrobić. Musimy rozwalić chociaż kamień, kamień jeszcze. Dobra. Zbieram trochę tych głazów. Aha, do maszyny się wrzucało różne rzeczy niepotrzebne. Na przykład rzucimy trawę. In you go. O, i jak widać zyskujemy na tym y, dużo. Zyskujemy dużo tych żarówek. I mamy teraz dużo nowych projektów. Mamy młot na przykład. Y, hammer. Odkryliśmy hammer. Możemy wybrać sobie, co chcemy odkryć. Ciekawe, co ten hammer robi w ogóle. Dwie liny potrzeba. Ciekawe, jak się liny robi. Tak więc gra jest bardzo ciekawa. Jak widać. O, nasionka zebraliśmy. Nasionka. Dobra, wrzucimy tam jeszcze co niepotrzebne. To nam będzie na pewno niepotrzebne, więc wrzucamy do maszyny. Mamy kolejne trzydzieści. Co nam się przyda teraz? Hmm, straw hat na przykład. O, weźmiemy sobie to straw hat. <coughs> Zobaczymy, jak wyglądają kowbojskie hmm, kapelusze. Potrzebujemy jeszcze cztery trawki. A ja się tak rozpędziłem, a my nie mamy na ognisko. Nie no, mistrzem jestem. Szybko, szybko, szybko. No, szybciej. Uda ci się. Dobra, mam na ognisko, jest. Uff, nie no, ja to jestem mistrz. Taki nieuważny jestem. A jeszcze spróbuję tutaj rozwalić to szybko kilofem, może się uda zrobić to lepsze ognisko. Wtedy by było elegancko. Flint. Jeszcze kamyczki. Może jeszcze się uda. Musi się udać. Uda się na pewno. Dobra, mamy lepsze ognisko. Wracamy teraz do tego naszego maszyna. To będzie taki nasz obóz. Tutaj. Dobra, i rozpalę to piękne, duże ognisko. O, bardzo fajne. Jak widać, teraz dużo nam rozjaśnia. Zbieram trochę trawy. Mogę jeszcze zrobić małe ognisko, jakby co. Bo mamy trochę materiałów. Jeszcze patyk by się przydał. O, teraz możemy te rabbit hole przeszukać. Aj, uciekł. O, możemy kopać. Haha.
O, ten kapelutek właśnie zrobię. O, elegancko wyglądamy jak taki farmer teraz. <laughs> Ciekawe, co ten kapelutek daje w ogóle. Chyba tylko dla mody jest on zrobiony. No ale fajny, fajny. Przyda się. Zawsze to już jakoś inaczej postać wygląda. Bardzo fajnie. Ogólnie bardzo przyjemna gierka, prawda? Dobra, może coś zjem. Bo ja tak nic nie jem tymi dniami. O, a później chudy, nie? Zarzucę tutaj coś. Może sapling. To są chyba nasionka. Tak mi się wydaje właśnie, że to są nasionka. Sapling. Co mi jeszcze niepotrzebne? Ścięta trawa to będzie potrzebne. Może to. Szyszki. Jeszcze szyszki. O, za szyszki coś mało dostajemy. Najwięcej to było za tą właśnie... Za trawę było bardzo dużo, bo było aż dwadzieścia. O. Elegancko. Dobra, no to co teraz się nauczymy? Uuu, tu aż stu potrzeba. Haha. Tylko ogólnie... Bug net. Co to jest bug net? Aha, pułapka na owady. Jak się ogólnie robi linę? Tego jestem ciekaw. Oj, muszę dorzucić do pieca. O, elegancko, to przetrwało całą noc. Więc lightowo. Teraz przydałoby się nam zrobić tą linę właśnie. Chyba że linę się jakoś szuka. Mhm. Oj, słabe mam pojęcie o tej grze, jak widać. Zrobię dwa odcinki. Jeden taki właśnie, taki typowy przegląd. Pierwsze zagranie, pierwsze zagranie w nią. A drugi zrobię taki, jak już będę trochę bardziej ogarnięty. I będę wiedział, co i jak się robi. Co się z czym łączy. Dobra. Co tu jeszcze możemy stworzyć teraz? Zbieram trochę materiałów. Wrócę ogólnie do bazy. Dobra. Gdzie to było? Dobra, to jest tutaj. Możemy coś stworzyć jeszcze? Hmm, tu pajęczyny będą potrzebne. Tu znowu dwie liny. W następnym odcinku zobaczę ogólnie... O, jest! Jak robić linę. Aha, e, bardzo prosto. Z, z ciętej trawy. Dobra, no to nie będę musiał robić drugiego odcinka, bo już ogarniam. <laughs> Ale jeśli będziecie chcieli, to zrobię z tego let's play. Gra mi się szczerze spodobała. Tak więc nie będzie problemu. Mogę na luzie robić. Jakoś tam wcisnę między Fable trójkę i... i między... i między Row. Dobra, zrobimy trochę tej liny, bo się teraz nam przyda. Liny dla dziewczyny. Dobra, mamy linę. Stworzę z dwie. A, elegancko. I teraz do czego nam by się przydała lina? <coughs> Oj, przepraszam. Mm. Oj, oj, co to się stało? Co to się stanęło? Spójrzmy, co nam się przyda. Mm. Fight, może tutaj. Longsuit. O, osiem drewienek potrzebujemy. Tak, to się przyda, bo zbroja będzie przydatna na początek. Gdzie tu jest mój toporek? Jest jeszcze toporek, dobra. To idziemy pościnać, pobawić się w drwala. Chop, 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 chop. I elegancko mamy. Mamy tutaj drzewo. Mamy kolejne drzewo, ja to schowam, bo to tak ciągle wystaje i wyglądam jak noob, bo tylko patrzę ciągle <laughs> jak co użyć. Ale co, to jest przecież rzut okiem. Oj, dzień się kończy, bo tutaj mam taki zegarek i to chyba jak dopełni się do końca żółte, wtedy jest koniec dnia. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jeszcze zbiorę trochę drzewa. Nie wiem, ile tam trzeba było. Ale przyda się jak najwięcej oczywiście, żeby też podłożyć do pieca. Zobaczmy, czy w ogóle mamy na ognisko. Nie mamy. Właśnie, jak zawsze zapominam o tym. Lepiej... O, tam to jest eleganckie. On się w ogóle chyba nie gasi. Może trzeba do niego po prostu podkładać. Właśnie, po co ja mam robić nowe ogniska, jak do tego mogę dodawać pojedynczo sobie paliwko. O, elegancko. No, teraz będzie git. Git nie, tak powiem. Dobra. Tak. Możemy stworzyć tą zbroję, czy nie możemy? A, ja jeszcze jej nie odkryłem. Dobra. <laughs> Mistrz normalnie, mistrz nad mistrzami. Tak, y, jeszcze zetnę jedno drzewo. Tutaj. Dobra, drzewo ścięte. Wszystko mamy, mamy szyszki czy coś. I teraz by się przydało trochę trawy wygrzebać. Yy, gdzie jest moja łopatka? O, już chyba się skończyła. Ojo, jak szkoda. Trzeba stworzyć nową łopatę. Yy, nie eksa. Łopatę, co jest?
Co jest grane, no? Nie chcę campfire'a. O, chyba śmiga. No nie śmiga. Tools. E, fajnie, super, świetnie. Mogę spojrzeć. Czemu mi się to zacięło? No nic, problemy techniczne, no świetnie. Nienawidzę problemów technicznych. Ech, no trudno. No to chyba będzie tyle. I jednak zrobię dwie części. Tak więc yy, to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku yy, serii Rzut Okiem. To jest właśnie podzielone będzie na dwie części. Druga będzie krótka, jakoś dziesięć piętnaście minut. Jak już to wszystko ogarnę. Jeszcze popatrzymy na kilka opcji w grze właśnie. W grze Don't Starve. Ogarniemy to wszystko. Porobimy trochę, pobawimy się. Jeśli będziecie chcieli, zrobię z tego let's play. Nie ma problemu. To tyle. Komentował Crunch, grał Crunch i rzucał okiem Crunch. Na razie. Cześć.